Siemano! Nazywam się Karol Rogowski i razem przejdziemy sobie przez bryłę sztywną. Teraz mogło się zrobić tak trochę groźnie, jak Darth Vader, nie? Ale nie umiem mówić, ani nie robię czegoś takiego. Zawsze chciałem się nauczyć, kurczę, dźwięku tego miecza świetnego. Tak. Fajny był. Dobra. Sama bryła sztywna będzie kompilacją. Tak teraz chciałbym teraz użyć stwierdzenia wszystkiego, co dotychczas zrobiliśmy, ale to trochę mało opiszę, co zrobiliśmy. To będzie tak. Kompilacja wektorów, kinematyki, dynamiki ruchu po okręgu, pracy mocy energii, tylko że wszystko będzie się odnosiło do ruchu obrotowego, więc zanim pójdziemy dalej, to to, co masz zrobić, jeżeli nie ogarniasz jeszcze do końca, to cofnąć się do ruchu po okręgu, do dynamiki, do energii i powtórzyć wszystko, co było tam, jeżeli czegoś z tych rzeczy nie ogarniasz. Czyli jeszcze raz, kinematyka, dynamika, ruch po okręgu, tam praca moc energii. To takie będą rzeczy potrzebne w miarę coś tam. Uuu, dobra. Ja zacznę od czegoś takiego jak środek masy, żeby było wiadomo mniej więcej tam, tak będziemy sobie po kolei etapami iść. Środek masy, zaczynamy od środka masy. Z definicji, środek masy jest to... Kurczę, jak to tak ładnie... Ja nie lubię tych definicji strasznie, ale to brzmiało coś takiego, że położenie środka masy jest wyznaczane przez sumę iloczynów mas poszczególnych punktów składających się na daną bryłę, podzielonych przez sumę mas punktów składających się na daną bryłę. Czyli suma iloczynów mas i położenia danych punktów, czyli jeżeli mielibyśmy bryłę postaci... A i to wszystko odnosimy względem jakiegoś początku układów współrzędnych, czyli jeżeli mielibyśmy tutaj środek i takie coś, o, gdzie tu jest środek, to poprowadzilibyśmy promienie do wszystkich tych punktów i środek masy to byłaby suma promieni i iloczynów tego czegoś względem jakiegoś początku układu odniesienia. No, no fajnie jest. I oczywiście, albo zaraz zrobimy zadanie, to się zobrazuje. Dobra, natomiast środek masy, gdybyśmy mieli przenieść to na takie bardziej tutaj życiowe sytuacje. Dwa obiekty doświadczalne. Dwa obiekty doświadczalne. Najpierw odłożę jeden. Środek masy jest to taki punkt na całym obiekcie doświadczalnym, wokół którego nasz obiekt... Ej, mogę zdjąć te fizyczne jakieś te... Środek masy jest to taki punkt, względem którego będzie się obracało nasze ciało, jeżeli my tam woda, butelka, cokolwiek, jeżeli my je sobie podrzucimy. Czyli jeżeli narysowałbym tutaj kropkę, gdzieś mniej więcej, gdzie jest środek tej masy, tej butelki, to ta butelka obróciłaby się względem środka. Dobra. Teraz takie przydałoby się odliczanie w stylu trzy, dwa, jeden, jak w NASA robią czasem, że zwalnienie blokady i tak dalej. Nie? Dobra, uwaga. Ok. Jeżeli zdążyłeś zauważyć, to obraca się względem środka. Ja podrzucę jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Obraca się względem środka. Natomiast środka, dlatego że tu jest środek masy całej tej cieczy, jaka jest w tym przypadku. Oczywiście są jakieś drgania, bo tutaj nie mamy do końca wypełnionej butelki, więc to sobie jakoś tam tak robi i ten środek się leciutko przesuwa, ale na nasze oko nie jest to mocno widoczne. Teraz natomiast wezmę sobie oło, butelkę, która jest wypełniona o na tyle, widać, nie? Jest butelka wypełniona na tyle i ją sobie podrzucimy, zobaczymy względem jakiego punktu się obraca. Oczywiście wiadomo już tak z doświadczenia, że w pewnym momencie ta woda się przeleje w drugą stronę i z tego obrotu wyjdzie jedno wielkie nic, ale na początku jest widoczne takie coś.
Zanim ta butelka, zanim ta woda się zacznie przelewać, to widoczne jest, że cała nasza woda, znaczy cała butelka obraca się względem gdzieś tutaj, czyli środka masy. O, widać? Dosyć tam? Dobra, to jeszcze raz. Zanim ta woda się zacznie przelewać, widać, że obraca się wokół gdzieś tutaj tego punktu. O, tak śmiesznie. Dobra. To był środek masy, wprowadzenie teoretyczne i praktyczne z życia, natomiast za moment sobie przejdziemy do zadanek. Dobra, zrobimy sobie dwa przykłady, zaraz będzie trzeci, czyli w sumie zrobimy sobie trzy. Super umiejętności dodawania są potrzebne. Ok, ja tutaj jeszcze nie wyjaśniłem wcześniej tego super wzorku, jak to czytać. Położenie środka masy to jest suma iloczynu masy i położenia przez sumę mas. Ten znaczek to jest z greckiego, nie pamiętam jaka to jest literka, chyba epsilon duże, możliwe. W każdym razie znaczy sumę i oznacza się to w ten sposób. Tutaj piszemy od czego sumujemy, a tu piszemy do czego sumujemy. Czyli jeżeli ja bym napisał od jeden do trzech, to by było M jeden R jeden plus M dwa R dwa plus M trzy R trzy przez i tak samo tutaj od jednego do n to by było M jeden plus M dwa plus M trzy. Tak się to czyta. A w ten sposób zapisuje się te takie o, kobyły, żeby było łatwiej. Ewentualnie, a jeżeli jest takie coś, to jest suma, czyli pomiędzy tymi wszystkimi stoi plus, a czasem występuje jeszcze coś takiego jak duże pi, to wtedy ozna i znowu te od czegoś do czegoś, to wtedy te poszczególne składniki się mnoży, ale w liceum nigdy nie widziałem takiego zapisu. Także w ogóle tego zapisu nigdy nie widziałem w liceum, a szkoda, bo, bo trochę usprawnił tutaj niektóre rzeczy. Zabiorę to. No ale niestety. Dobra, czyli to jest taki jakby ogólnie zapisany ten wzorek. Pierwszy przykład. Przejdźmy sobie do przykładu trochę takiego bardziej życiowego. Mamy dwie kulki. Jedną o masie cztery kilogramy, jeden kilogram, drugą o masie dwa kilogramy i one są położone od siebie w odległości cztery centymetry i musimy obliczyć położenie środka masy od tego punktu tutaj. Teraz jak na logikę byśmy się zaczęli zastanawiać, to jeżeli tu są dwa kilogramy, a tutaj jeden kilogram, to środek masy całego układu będzie przesunięty bardziej w stronę tych dwóch kilogramów, czyli powyżej, dalej niż połowa. Połowa to by było dwa, czyli dalej niż połowa na pewno będzie. Jak to sobie wyobrazić? Gdybyśmy mieli na przykład taki długopis, gdzie tu by był cięższy koniec, a tu lżejszy, to jeżeli podrzucilibyśmy go do góry, to on by się zaczął obracać względem punktu, który jest trochę bliżej tego cięższego niż tego lżejszego. Środek masy wykorzystują też planety. Czasem układy jakieś planetarne obracają się, jak są dwie planety, układ złożony dwóch planet, to obracają się wokół środka swojego masy. Jest czasem coś takiego. Możesz zaobserwować, gapiąc się w niebo, ale to trzeba jakieś skomplikowane urządzenia posiadać, żeby w ogóle to zrobić. Dobra. I liczymy położenie środka masy, korzystając z tego wzoru. Będzie to M jeden x jeden, czyli masa tego ciała plus położenie te, razy położenie tego ciała, plus masa tego razy położenie tego, czyli M dwa x dwa podzielone przez sumę mas, czyli sumę mas tych dwóch. Podstawiamy. Położenie środka masy na x-ach, bo tu jest oś x-ów, równa się jeden kilogram razy odległość od tego punktu, czyli zero, czyli jeden razy zero, plus dwa kilogramy razy odległość od tego punktu, czyli cztery, czyli dwa razy cztery, podzielone przez sumę mas, czyli trzy. To wychodzi zero, czyli jest dwie trzecie z czterech, to jest dwa przecinek sześćdziesiąt siedem, to była jednostka centymetry, więc w centymetrach. I to, co można zauważyć, to to, że jest faktycznie przesunięty ten środek masy dalej niż środek. Środek jest w dwóch centymetrach od tego punktu, czyli od tego punktu dwa przecinek sześćdziesiąt siedem będzie gdzieś tu, bliżej tego cięższego, wszystko się zgadza.
Przypadek szczególny byłby wtedy, kiedy te ciała miałyby identyczne masy. Jeżeli są dwa ciała, które mają identyczne masy, to ich środek masy znajduje się centralnie po środku odległości między nimi. Czyli jeżeli podstawimy do wzoru, to by było M jeden razy zero, bo ta pierwsza masa jest w odległości zero, masa druga razy d, dlatego że odległość d, ja już sobie nazwałem tam d, podzielone przez dwie masy, bo mają taką samą masę, czyli wychodzi nam M jeden razy d przez dwa M jeden. M jeden się skróci, wychodzi d pół, czyli środek odległości między nimi. To to był pierwszy przypadek, taki łatwiejszy. Natomiast drugi przypadek to jest przypadek już na płaszczyźnie, ale nie byle jakiej, dlatego że... A wprowadzę tutaj układ trójwymiarowy, żeby było ciekawiej. Układ trójwymiarowy. Mamy punkty. Z matmy wiadomo, że jeżeli coś jest zapisane w nawiasach, to mamy punkty. Jest tak x, y i co oznacza trzeci zapis? Trzeci zapis to jest z. Z, czyli odległość. Hmm, jakbyś to, myśmy to mieli zobrazować. Jeżeli tu jest y, przepraszam, tu jest y, tu jest x, to z by było tu. I to by był układ w trzy D. Staniesz tak trochę bokiem, jakoś tutaj, żeby było widać bardziej? O. Dobra, czyli to. I teraz czekaj jeszcze chwilę. Jeżeli tu wszędzie mamy składową równą zero, to nasza ta współrzędna na osi Z, jeżeli wynosi zero, to jest dokładnie w tym punkcie, a licząc od tablicy, czyli jest dokładnie o tutaj. Więc środek masy po współrzędnej z-owej będzie dokładnie w punkcie zero. To to zaraz jeszcze jaśniej wytłumaczę, ale chciałem pokazać, żeby tutaj już nie ganiać mojego superkamerzysty w tej z powrotem. Dobra. To tak, musimy policzyć oddzielnie środek masy. A, nie podałem warunków. M jeden i M dwa, mamy tu dwie masy, M jeden i M dwa, one są równe po jednym kilogramie. M trzy i M cztery, one są równe po dwóch kilogramach. I sobie wprowadziłem jeszcze współrzędną M zero, żeby uzależnić jedno od drugiego i potem to jakoś ładnie skrócić, żeby nie musieć podstawiać zwyczajnie. Czyli jeżeli tu jest jeden kilogram, to tu jest dwa razy jakieś tam M zero, czyli dwa kilogramy, to myślę, że raczej zrozumiałe jest. Wiadomo, że masa pierwsza położona jest tak, zero, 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 czyli współrzędna x-owa wynosi zero, y-owa wynosi zero, z-owa wynosi zero. Współrzędna masy drugiej to jest trzy, zero, zero, czyli x-owa jest równa trzy, czyli tu po x-ach, y-owa zero, czyli po y-ach nic i po z-ach zero, czyli też nic. M trzy to jest zero, trzy, zero, czyli zero po x-ach, czyli o tak o, y jest trzy, a po z-ach jest zero. I potem mamy M cztery, trzy, trzy, zero, czyli tak, trzy po x-ach, trzy po y-ach i po z-ach jest zero. Ok, to jest wyjaśnione. Środek masy musimy liczyć oddzielnie dla współrzędnych x-owych, oddzielnie dla y-owych, oddzielnie dla z-owych. Może jest jakiś ogólny wzór, ale na poziomie licealnym to nie występuje. Czyli ja tu sobie wypisałem najpierw wzór ogólny na x, to jest M jeden x jeden plus tam by było M dwa x dwa, M trzy x trzy, M cztery x cztery, tak samo przez sumę wszystkich czterech mas, ale nie chciało mi się pisać, bo jestem leniem śmierdzącym, więc zostawiłem to w takiej postaci. Dobra, potem mamy równa się i podstawiamy wszystkie wartości po kolei. Otóż masa pierwsza, czyli T jeden razy położenie x-owe, które wynosi zero, to jest M jeden razy zero, M jeden razy zero, plus masa druga razy położenie x-owe, czyli trzy, jest trzy, czyli M dwa razy trzy, plus M trzy razy Obiekty doświadczalne, bo mi pod nogami stoją. M trzy razy położenie x-owe, to w tym przypadku jest zero, czyli podstawiamy zero i M cztery, w tym przypadku położenie x-owe jest trzy, czyli podstawiamy trzy i dzielimy przez sumę wszystkich mas. To jest równe zero, czyli zostaje nam M dwa razy trzy plus M cztery razy trzy. Ja zamiast M dwa i M cztery podstawiam o to. M zero i dwa M zero, żeby ładniej się wszystko uprościło i było tak wygodniej troszkę, żebym nie musiał wszystkiego podstawiać. Czyli M dwa razy trzy to będzie trzy M zero, dlatego że M dwa jest równe M zero, tutaj z tego warunku. Natomiast trzy razy M cztery będzie równe trzy razy dwa M zero, bo M cztery jest równe dwa M zero. Otrzymujemy trzy plus trzy razy dwa, czyli jest w sumie dziewięć, bo jest sześć razy plus trzy to jest dziewięć, przez sześć M zero, dlatego że tak, M jeden plus M dwa to jest dwa M zero, plus dwa M zero to jest cztery M zero i jeszcze raz dwa M zero to jest sześć M zero. Czyli przez sześć M zero, czyli otrzymujemy dziewięć szóstych, to jest trzy drugie. Czyli położenie x-owe naszego środka masy, możemy już sobie zapisać tutaj, to jest trzy drugie. Jeżeli wiemy, że tutaj jest na x-ach maksymalna wartość trzy, to wiemy, że tu jest trzy wartość, to półtora będzie gdzieś o tu. Czyli nasze położenie x-a środka masy jest w tym punkcie. Teraz musimy policzyć y. Y liczymy bardzo analogicznie jak x, czyli znowu M jeden Y jeden plus M dwa Y dwa sratatata do czwórki. I tak samo z masami M jeden, M dwa i tak do czwórki. Równa się. M jeden podstawiam współrzędną y równą zero. Można tu spojrzeć, y jest równe zero. Czyli M jeden razy zero plus M dwa razy zero, bo jest zero, plus M trzy razy trzy, bo tu jest trójka. Tak samo trzy można spojrzeć, y jest trzy. Czyli M trzy razy trzy plus M cztery razy trzy, bo tu jest współrzędna y trzy, tutaj też widać, że y jest trzy. Czyli po uproszczeniu tego, bo tu będą dwa zera, otrzymujemy M trzy razy trzy, przy czym M trzy jest równe dwa M zero, więc jest dwa razy trzy M zero. Przemieniłem sobie, jakby było trzy razy dwa M zero, to by było bardziej widoczne, ale mnożenie jest przemienne, więc mogę sobie tak zamieniać. Plus M cztery razy, co ja napisałem? A, razy trzy, to tak bardzo ładnie piszę trzy, ok. trzy razy M zero i razy dwa, dlatego że mamy dwa M zero, to jest równe M cztery. I znowu sobie zamieniłem kolejność, tak żeby trochę się zgubić może. To jest tutaj i dzielimy to znowu przez sumę mas, czyli sześć M zero. Wychodzi nam dwa, dwa razy trzy, czyli sześć, plus sześć na sześć to jest dwanaście, na sześć to jest dwa. Czyli położenie Y środka masy to jest dwa, mogę teraz nanieść. Jeżeli tu jest trzy, to będzie gdzieś w dwóch trzecich, załóżmy, że tutaj. Czyli sam środek masy leży o w tym miejscu. Co ze współrzędnymi zetowymi? Zetowe wszędzie są równe zero, czyli położenie środka masy na zecie też będzie równe zero. Czyli znowu, jeżeli byśmy to tak spojrzeli pod kątem, o tak o, to z leży o tu. Natomiast jeżeli mielibyśmy układ współrzędnych ten w trójwymiarze i wyszłoby jeszcze jakieś współrzędne zetowe by były, to na przykład środek masy mógłby być tutaj, gdzie ja teraz trzymam swoją rękę. Ok, myślę, że ta część jest wyjaśniona. Zaraz przejdziemy jeszcze do jednego zadania. Część numer trzy. Znaczy zadanie numer trzy. Ok, mamy tutaj już taki bardziej obiekt z życia.
Kulkę i pręt, możemy sobie to wyobrazić jako kulkę, to jako pręt. O, kulka, pręt. Mamy obliczyć środek masy tego ciała względem dowolnie wybranego punktu, dlatego ja sobie wybrałem sam. Są podane dane w postaci masy kulki pięćdziesiąt gram, masa pręta dziesięć gram, długość pręta sześćdziesiąt centymetrów i promień kulki dwa centymetry, ale ja to umiem skalę zachować jednak. To jest kurczę, nie? No jakbym chciał to... Chociaż może i jest zachowane. Nie, nie jest zachowane. Dobra, nieważne. Pierwsza taka rzecz, na którą zwracam uwagę, bo widać już, że liczę tylko położenie x-owe, jeżeli tu jest x. Dlaczego nie liczę y? Dlatego, że przyjmujemy, że obiekt ten jest symetryczny z góry i z dołu, a jeżeli obiekt jest symetryczny, to wtedy położenie środka masy jest w środku względem tutaj tych dwóch punktów na zewnątrz, czyli na osi symetrii. Widać nawet oś symetrii tutaj, tak, z grafiki inżynierskiej, nie? Oś symetrii, dobra. Wybieramy sobie, że liczymy położenie środka masy względem tego punktu, co ja tu zaznaczyłem okręgiem, kółkiem, otworkiem czy cokolwiek. X, czyli położenie tego środka masy, równa się masa pręta razy położenie, a właśnie, tutaj trzeba uwzględnić, że, no bo tak, sam pręt składa się z, e, uwielbiam określenie takiego słowa pierdyliard, to oznacza dużo. Lubię to słowo używać ogólnie. W każdym razie składa się z pierdyliarda punktów, czyli od cholery mamy tych punktów tu i tu i tu. I policzyć trzeba najpierw uwzględnić jakiś środek masy całego pręta, środek masy kulki. Przyjmujemy, że środek masy pręta leży w połowie pręta, tutaj na x-ach, a środek masy kulki leży w połowie kulki na kulce. Czyli jeżeli chcemy obliczyć środek masy całego układu, to trzeba skorzystać z dwóch środków masy tych dwóch ciał. Dobra. Środek masy pręta leży w połowie pręta, czyli bierzemy, przyjmujemy tak jakby tylko w tym punkcie była skupiona cała masa naszego, naszego pręta i tak samo tylko w tym punkcie jest skupiona cała masa naszej kulki. I wtedy dopiero wstawiamy to do wzoru, czyli masa pręta razy jedna druga długości pręta od tego miejsca, dlatego że cała długość jest sześćdziesiąt centymetrów, tutaj jest połowa i masa pręta minus. Dlaczego minus? Dlaczego minus? Bo jeżeli tu są x z plusem, to tu będą z minusem. Położenie tego ciała jest z minusem w drugą stronę. Czyli będzie masa kulki razy promień podzielić przez sumę mas, czyli m plus m. No i po podstawieniu wartości masa pręta to jest zero przecinek zero jeden kilograma razy trzydzieści centymetrów. Dlaczego ja tu nie zamieniam na metry? Dlatego, że jeżeli na górze będziemy mieli centymetry, na dole ich nie mamy, tu mamy masa z masą się skróci, to nam wyjdzie wynik w centymetrach i normalnie możemy to wszystko zapisać, nie bawiąc się w zamienianie na metry, bo nie jest to do niczego potrzebne. Natomiast jeżeli to by się nie skracało, to już musimy pamiętać o jednostkach, czyli to jest naprawdę bardzo rzadki i szczególny przypadek. zero przecinek zero jeden masa pręta razy trzydzieści centymetrów, czyli długość połowy tego pręta, minus masa kulki, czyli zero przecinek zero pięć kilograma, razy promień kulki, czyli dwa centymetry podstawiłem tu i przez sumę mas, czyli zero przecinek zero jeden plus zero przecinek zero pięć to jest zero przecinek zero sześć, wychodzi nam trzy i jedna trzecia centymetra. I teraz ja mniej więcej starałem się to nanieść tutaj. Jeżeli wiadomo, że cały pręt ma, na plusie oczywiście, czyli będzie w tą stronę, jeżeli wiadomo, że cały pręt ma długość sześćdziesiąt centymetrów, połowa jest tutaj trzydzieści, a my szukamy trzech i jednej trzeciej. Jeżeli podzielimy trzydzieści na trzy, to nam wyjdzie dziesięć centymetrów, czyli gdzieś tutaj jest dziesięć i znowu dziesięć na trzy to wyjdzie gdzieś tutaj środek masy całego układu. Czyli jeżeli podrzucilibyśmy ten właśnie, o, przedmiot, zrobili coś takiego, to on by nam się zaczął obracać według tego punktu.
W sumie o środkach masy to jak na liceum na razie wystarczy i zaraz będziemy sobie przechodzić dalej, albo tą część zobaczycie już w innym filmiku. Także jeżeli byście zobaczyli w innym, to ja pozdrawiam, polecam. Oglądajcie dalej. O.